Dwanaście groszy szybko przelać, proszę dla szpitali, grosze w majtkach tu przynoszę.
No witam wszystkich. Jak zauważyliście, to najczęściej, gdy rozmawiamy o ludziach związanych z polityką, to przeważają tutaj osoby związane z prawicą i niestety nic na to nie poradzę, że tacy są bardziej memiczni, ale od czasu do czasu po drugiej stronie wyrastają różne ananasy, jednym z nich jest Jaś Kapela, który po prawdzie w polityce nigdy nie zajmował żadnego stanowiska, a jako dziennikarz i pisarz znany był do niedawna wąskiej grupie osób, to obecnie podaje się go jako przykład ultralewaka, na którego zganiane są wszystkie negatywne cechy osób z tego środowiska, ale czy słusznie? Po prostu przyjrzyjmy się sylwetce Kapeli oraz temu, w jaki sposób stał się tak popularny w polskim internecie. Zapraszam. Jan Kapela urodził się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym i mimo trzydziestu ośmiu lat na karku wciąż używa zdrobnienia Jaś. Ukończył filologię polską na Uniwersytecie Jagiellońskim i od początku studiów angażował się w działalność związaną z poezją, wierszami i tego typu sprawami. Brał udział w poetyckich slamach, czyli pojedynkach poetów w czytaniu własnych tekstów przed publicznością. W roku dwa tysiące trzecim Kapela wygrał pierwszy taki pojedynek w Polsce, niestety nie ma z jego zachowanych nagrań, natomiast tu możecie zobaczyć, jak Jaś Kapela radził sobie na takich zawodach kilka lat później.
Przyszłość polskiej kultury, to znaczy moja, więc ogłaszam alarm, wziąłem tabletkę, lecz trochę potrwa, zanim zadziała. I to jest szansa dla telewizji, co mnie oświeci, nim minie ból. Kto zamordował Jana Pawła drugiego?
W tamtym okresie rozpoczął publikowanie swoich tomików poezji oraz powieści, tych drugich nie czytałem, natomiast o wierszach wiem tyle co skurwole o abstynencji, czyli niewiele, więc ciężko mi to oceniać w profesjonalny sposób. Do mnie jego wiersze w żaden sposób nie trafiają i nie wyglądają na coś ciekawego. Od roku dwa tysiące siódmego wrzuca również różnego rodzaju filmiki na swój kanał na YouTube.
Zdradź mi swój sekret, nikomu nie powiem. Czekam na poważne propozycje. Czuję się trochę nieswój i chętnie spotkam się właśnie z tobą. Mam dwadzieścia trzy lata i jestem spod znaku barana. Lubię przygody i samotne popierdywanie w kocyk.
Kolejny przełom w jego życiorysie nadszedł, kiedy związał się z wydawnictwem Krytyki Politycznej, czyli środowiska znanego z mocno lewicowego i feministycznego podejścia do świata. Rozpoczął pisanie felietonów, z których wylewał się wprost ten lewicowy światopogląd. Nie był on naturalnie tam jedyny. I tu akurat mogę ocenić jego felietony, o ile nie jest mi po drodze z jego poglądami, to jednak nie mogę odmówić mu talentu do pisania, bo jego teksty czyta się bardzo przyjemnie. W swoich autorskich felietonach jest niezwykle wygadany i przedstawia swój światopogląd, bawiąc się przy tym słowem i wplata przy tym dużo żartów i ironii. I właśnie takie podejście wybiło go w okolicach dwa tysiące trzynastego roku jako jednego z bardziej popularnych działaczy lewicowych w tamtym okresie. Kapela nie ograniczał się do samych tekstów, jawnie prowokował do mówienia o swojej osobie, na przykład na marsz feministek szedł ubrany w sukienkę.
Dodatkowo zdawał sobie sprawę ze swojego no nieadonisowego wyglądu czy wady wymowy i używał tego do dalszego trollowania. Muszę również przypomnieć, że w tamtych latach dominującym poglądem w internecie była prawica, narodowcy oraz Korwin, o żadnych Julkach z Twittera nie było mowy, więc Jaś miał łatwe zadanie ze swoimi prowokacjami, wystarczyło przebrać się za babę i zaczepiać szanowanego w internecie Wojciecha Cejrowskiego. Zaczął być wrogiem internetu numer jeden w połowie roku dwa tysiące czternastego, kiedy zgłosił do prokuratury fanpage Nie dla islamizacji Europy za mowę nienawiści. Czy zrobił to faktycznie z dobroci serca, czy chodziło o skupienie na sobie uwagi, tego nie wiem, ale na pewno poskutkowało zrobieniem szumu wokół siebie. Różnego rodzaju idioci pisali mu komentarze życzące śmierci i tego typu bzdury.
Pisze do mnie: chuj z tobą i twoim życiem, spalić cię na stosie. Obawiam się, że takich praktyk się już obecnie nie, nie praktykuje, ale chuj.
W lutym dwa tysiące piętnastego roku znowu zrobiło się głośno o Kapeli, bo powiedział, że wciągał cukier puder z Borysem Szycem, czemu ten drugi zaprzeczył i zaczął go cisnąć. W tym wypadku Jaś jednak się trochę wycofał. W pierwszej połowie dwa tysiące piętnastego Kapela ściął swoje długie włosy i teraz wyglądał już jak prawdziwy groźny lewak, który może cię skroić, gdy będziesz przechodzić koło Starbucksa. W lipcu tego samego roku wrzucił na YouTube film Mazurek Kapeli, gdzie wraz z trójką innych osób śpiewa przerobiony hymn polski nawołujący do przyjęcia uchodźców.
Nasza bieda już minęła, migrantów przyjmiemy. Marsz, marsz, uchodźcy z ziemi włoskiej do Polski. Za naszym przewodem łączcie się z narodem.
W dwa tysiące piętnastym roku nielegalni imigranci byli tematem numer jeden w mediach. Większość Polaków nie chciała nikogo przyjmować. W dodatku Kapela znieważył słowa hymnu państwowego, więc no naprawdę poleciał wtedy po najmniejsze linie oporu, żeby wywołać ból dupy. I w sumie w historii memów często mówię o tym samym, ale znowu się powtórzę. Otóż za zniewagę polskich symboli narodowych Jaś Kapela został zgłoszony do prokuratury. Tym razem pierwszy wyrok sądu pojawił się naprawdę ekspresowo szybko, bo trochę ponad rok po tym fakcie Kapela został skazany na tysiąc złotych grzywny. Półtora roku później sąd apelacyjny utrzymał ten wyrok, ale w październiku dwa tysiące dziewiętnastego Sąd Najwyższy unieważnił ten wyrok. I tak, niezależnie od tego, czy uważam, że należało tu Kapelę skazać, czy nie, to ciągnąć tyle lat takie sprawy to raczej śmiech na sali, ale to taka moja dygresja. Tutaj dodam również ciekawostkę, że Kapela pochodzi z mocno wierzącej rodziny, gdzie jego rodzice to działacze katolicy.
Nad każdą chwilą dziecka i że no, w takiej pewnej nawet ruchowej odpowiedzialności one muszą się troszkę same kształtować.
W lutym dwa tysiące czternastego roku Teresa Kapela udzieliła wywiadu, gdzie przyznała, że modli się o swojego syna codziennie i jest jej przykro, że środowisko, do którego się przyłączył, tak go zmieniło. I tak kilka kolejnych lat Kapela dalej zajmował się pisarstwem i wierszami, od czasu do czasu bawiąc się w trollowanie. Tu akurat warto wspomnieć, że czasem udało mu się zrobić coś bardziej wyrafinowanego niż rzucanie bluzgami na Polskę czy Jana Pawła drugiego. Otóż w marcu dwa tysiące osiemnastego roku przystąpił do konkursu organizowanego przez Gazetę Polską i różnego rodzaju państwowe fundacje, które na pewno nie mają na celu ciągnięcie pieniędzy z podatków, a konkurs ten dotyczył żołnierzy wyklętych, tematu odwiecznej kłótni w Polsce, gdzie Kapela zdecydowanie stoi po stronie osób, które traktują ich negatywnie. Można więc myśleć, że napisał jakiegoś disa na wyklętych, ale wcale nie. Napisał wiersz Nie dla nich, który szedł tak. Nie dla nich selfie w windzie w bloku, ani wyprzedaż w H M-ie. Nie wezmą ich do rozmów w toku i nie wystąpią w T V N-ie. Innymi słowy, napisał dosyć mocno dziecinny tekst rodem z podstawówki, który poprawdzie nie wygrał tego konkursu, za to był nieironicznie postowany przez sympatyków organizacji narodowych, takich, które delikatnie mówiąc Kapeli nienawidzą. Jednak na stanie się celebrytą z prawdziwego zdarzenia, którego wszyscy znają, Kapela musiał czekać do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy został zaproszony do kanału sportowego przez Krzysztofa Stanowskiego, gdzie mieli porozmawiać o opłacie reprograficznej, czyli innymi słowy o kolejnym podatku, którego Jaś, jak to lewicowiec, był zwolennikiem.
Stanowski!
I o ile mój imiennik doskonale sobie radzi i jest wygadany w słowie pisanym, tak w bezpośrednim wywiadzie został zjedzony przez doświadczonego Stanowskiego, można by rzec, że został zmasakrowany. Mnóstwo ludzi w necie zaczęło robić sobie bekę z Kapeli, najbardziej memicznym momentem ich konwersacji było płacenie Jasiowi, żeby jeszcze trochę posiedział i pogadał ze Stanowskim.
No już dwie godziny minęły, naprawdę już za sześćset złotych naprawdę mój czas się skończył.
Chyba że chcesz się wypowiedzieć jakoś bardzo. No. Tak. Słuchaj, jak chcesz opowiedzieć, jak chcesz opowiedzieć o dochodzie gwarantowanym, to ci stówę dorzucę.
<laughs> Dobra, dawaj.
W porządku. A mów, mów, mówiłeś, że nie jesteś materialistą i że dla pieniędzy tego wszystkiego nie robisz.
Ale dla szczytnej idei dochodu gwarantowanego.
Rozumiem.
E,
Nie, dla idei to oddaj mi stówę, jak dla szczytnej idei.
no wiesz, no to moja praca.
Wystąpienia na kanale sportowym nie można było nazywać sukcesem pod żadnym względem, natomiast nadało to popularności Jasiowi, który stał się stereotypowym lewakiem. Doczekał się później prestiżowej nominacji do biologicznej bzdury roku, kiedy broniąc tego, że jego psy mają wegańską dietę, powiedział, że w naturze dieta wilków jest głównie roślinna.
W połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pojawiły się pogłoski, że Kapela wejdzie do ringu z Ziemowitem Kossakowskim i będzie to pierwszy polityczny pojedynek w historii M M A. Ich pierwotny debiut był zaplanowany na wrześniową galę Fame M M A, ale nie doszedł on do skutku. Ostatecznie ogłoszono, że panowie zawalczą ze sobą podczas pierwszej gali Prime M M A w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kim był jego przeciwnik? Kossakowski to dziennikarz związany z prawem i Sprawiedliwością od wielu lat, wybił się podczas kampanii prezydenckiej w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy mówił ówczesnemu prezydentowi, że w Polsce jest źle, a on już sam to ma bilet do Norwegii. Po dorwaniu się do władzy tej partii został on dziennikarzem w T V P Info, ale nawet stamtąd go wywalili, po tym jak napisał, delikatnie mówiąc, kontrowersyjny tekst o strajku lekarzy rezydentów, że jedzą kanapki z kawiorem. Potem poszedł drogą zostania prawicowym celebrytą i jak na konserwatystę oraz prawicowca przystało, sporo mówił o melanżach i panienkach.
I plan na walkę jest bardzo prosty. Moja prawa ręka, pęka kapeli szczęka, a potem melanż Saska Kępa.
Na start obstawiamy szybki nokaut tego lewaka w kapeli i idziemy z dziewczynami na bunga bunga. Pozdro.
Three hours later.
Nie ma miejsca na płaczki, stańmy w prawdzie. Melanżowałem cały czas, wyszedłem do tej walki z melanżu, Kapela się dobrze przygotował, wyszedł do walki. Także szacunek dla mojego przeciwnika za to, że wygrał. Ja byłem pyszny, bo dalej jestem głupi, tak jak byłem kiedyś. Chciałem fajnie wystąpić, przekazać trochę wartości młodzieży.
I mówiąc szczerze, pierwszy raz odkąd kojarzę Kapelę w internecie, to trzymałem za niego kciuki. Ze względu na dużą przewagę fizyczną Kossakowskiego i dużą różnicę wieku, mało kto stawiał na Kapelę, a jednak okazało się, że Jaś został istnym masakratorem prawaków. Wynik walki był zaskoczeniem, ale cóż, uścisk dłoni polskiego Midasa kilka lat wcześniej raczej nie pomógł w niczym pomóc polskiemu prawicowemu patriocie. Obecnie Kapela szykuje się do kolejnej walki na M M A. Jest to na pewno postać kontrowersyjna i w całym tym szaleństwie i głupocie jednocześnie ciekawa. A wy co o Jasiu sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Do widzenia Państwu.
Dwanaście groszy szybko przelać, proszę dla szpitali, grosze w majtkach tu przynoszę.